Dzisiaj sobota pracująca, mamy dni otwarte na osiedlu Siewierz-Jeziorna. Pokażę Wam mieszkanie pokazowe. No i właśnie wchodzimy do mieszkania pokazowego. Sypialnia. Mieszkanie urządzone pod klucz od stanu deweloperskiego. Jesteśmy w sypialni, w pełni wyposażone w szafę, łóżko. Następnie łazienka z kabiną. Oczywiście dużo zabudów, dużo miejsca do przechowywania. No idziemy dalej. Pokój dzienny z aneksem kuchennym. A tuż za oknem, jeśli ktoś chciałby wybrać mieszkanie w stanie deweloperskim, a niekoniecznie wykończone pod klucz, to kolejna inwestycja, która się buduje dosłownie kilka metrów obok. Również tam dzisiaj udajemy się z klientami na dni otwarte. A napisz w komentarzu, czy wolałbyś kupić mieszkanie wykończone pod klucz, czy jednak chciałbyś go sam aranżować i kupić mieszkanie w stanie deweloperskim. Trzymajcie się ciepło, miłego weekendu.